Ile razy obiecywałaś sobie, od jutra zacznę, muszę w końcu zacząć coś robić, potrzebuję zmiany. I tak naprawdę mijały kolejne dni, kolejne tygodnie i tak naprawdę nie robiłaś nic i nic się nie zmieniało. Co czułaś? Czułaś frustrację, poczucie winy, brak takiego wewnętrznego zadowolenia. Jeżeli masz to, o czym ja mówię, chcesz zacząć, ale nie wiesz jak, dlatego zapraszam Cię na webinar Zamień prokrastynację na motywację, który odbędzie się 19 sierpnia o godzinie 18. Zamień prokrastynację na motywację. Co będzie celem tego webinaru? Celem webinaru będzie przede wszystkim odczarowanie prokrastynacji, pokazanie Ci, że motywacja może być bardzo prosta. Za pomocą paru narzędzi pokażę Ci, co zrobić, żebyś czuł się zmotywowany, żebyś miał energię każdego dnia. I na pewno prokrastynacja to będzie słowo, które wymarzesz ze swojego słownika. Zapraszam Cię na webinar Zamień prokrastynację na motywację, który odbędzie się 19 sierpnia o godzinie 19. Serdecznie zapraszam, a tak naprawdę musisz tam być.